W takim razie, Wojtku, wróćmy na chwilę e, pytanie do ciebie i to będzie taki troszkę kij w mrowisko, ale myślę, że ludzie też chcą o tym wiedzieć. Co sądzisz o F F F? E, Czy uważasz, że taka konkurencja to zagrożenia? Czy czujesz, że F F F to jest pomysł Fame'u M M A przyciągnięty trochę na inne środowisko?
Znaczy, jeżeli chodzi o organizację F F F, no my wiemy, że tutaj no, sukces, yy, sukces nie lubi pustki. No i jakby tutaj było jeszcze ewidentnie miejsce na rynku. Bardzo się cieszymy, że nasza organizacja cieszy się tak dużym jakby uznaniem i została doceniona też przez innych, że inni chcą też spróbować się w, jakby, no, nie ukrywam, że jest to jakaś konkurencja, aczkolwiek będziemy się jej przyglądali, śledzili z zaciekawieniem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja oglądałem też ich konferencję i muszę przyznać, że jakby, no, po prostu cieszę się, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy i że robimy to, co robimy, robimy swoje i uważam, że jest naprawdę dobrze.
Powiedzmy sobie szczerze, nie mają bonusa, nie mają podjazdu. E,